Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale.
I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Dziś ważny film, bo film o zebraniu. Ale na początku zróbmy sobie mały quiz pod tytułem Który koń z przedstawionych jest zebrany? Zaprezentuję Wam teraz trzy nagrania, a Wy stwierdzicie, który koń jest zebrany. Zasady są proste, więc zacznijmy. Okej, macie gotową odpowiedź? Uwaga, prawidłowa brzmi: żaden. Żaden z tych koni nie jest zebrany. Zastosowałam tutaj trochę taką psychologiczną gierkę, pokazując Wam na samym początku dwa takie, no, wiadome przypadki, że te konie na pewno nie są zebrane, a trzeci obrazek to był ten koń, który najbardziej wizualnie się zbliża do tego konia zebranego, który, no nie wiem, większość osób myśli, że tak wygląda koń zebrany. Co mnie skłoniło do nagrania tego filmiku? Głównie to, ile ostatnio właśnie widzę tematów o zebraniu. W sumie już od dawna chciałam nagrać tego typu film, bardzo chciałam nagrać tego typu film. Skłoniło mnie do tego, żeby nagrać go teraz, to, że zobaczyłam na grupie Milion Pytań do Koniarza post o patencie do lonżowania, który działa na zasadzie piły, ogranicza koniowi ruch grzbietu. No i właśnie tam ludzie wypowiadali się na ten temat, że super, że koń super chodzi w tym i ma świetnie głowę ułożoną i w ogóle. No i ja, jak i również kilka innych osób zauważyło, że faktycznie ten patent działa na zasadzie piły. Dodatkowo przy próbie podniesienia przez konia głowy do góry, linka naciskała mu na kręgosłup. Podejrzewam, że jest to dość bolesne. Zwłaszcza kiedy koń zrobi to gwałtownie. Zadajecie mi też często pytanie pod tytułem: dlaczego nie zbierasz koni? Zbierać to możecie sobie kupę w stajni. Dlaczego nie jeżdżę na zebranych koniach? Może dlatego, że zebranie to jest długotrwały proces. Osiąga się to wieloletnią pracą. Oczywiście są konie bardziej, mniej skłonne do pracy ujeżdżeniowej. I tak niektóre zebranie osiągną nawet po kilku miesiącach, a niektóre po latach. Do osiągnięcia zebrania u konia prowadzi cała piramida ujeżdżeniowa. I uwaga kochani, to nie jest wzięcie wodzy tak, I spiłowanie koniowi głowy do dołu. To nazywamy zganaszowaniem. I czymże się różni zganaszowanie od zebrania? No, dla wielu może nie być to aż tak widoczna różnica, więc postaram się ją wyjaśnić. Szczególnie widać to na filmikach, chociaż na zdjęciach też często da się to wychwycić. Więc zebranie to jest cały sposób poruszania się konia. Polega on na tym, że cała jakby energia wychodzi od zadu, że zad pcha całą resztę. Powinien być on podstawiony, aktywny. Koń powinien dokraczać lub przekraczać, zależy czego oczekujemy. Głowa może być w niższym lub wyższym ustawieniu, jednakże pamiętając o tendencji nosa do przodu. Nie może być koń za wędzidłem, nie może też mieć głowy w chmurach. Nosek powinien być delikatnie poza pionem, ale właśnie do przodu, a nie do tyłu. Na filmach konia zebranego bardzo łatwo poznać, bo porusza się on w charakterystyczny sposób. Ja jak widzę konia zebranego na filmach, to aż mam takie odczucie, że on jakby lata, jakby nie dotykał ziemi i po prostu, że on sam chodzi, sam się niesie, jeździec nic praktycznie nie robi, ten koń idzie tak, jak iść powinien. Że wygląda, jakby nic nie ograniczało mu ruchu, jakby właśnie prezentował się i ogierzył przed klaczą. W międzyczasie będą lecieć filmy mojej trenerki, która ze swoim koniem Only You startuje w zawodach ujeżdżeniowych i właśnie ich praca wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Tak naprawdę moja trenerka nauczyła mnie tego, co to znaczy koń zebrany, a co to znaczy tylko koń zganaszowany. Only You nie jest wybitnym ujeżdżeniowcem, nie ma jakiejś super ujeżdżeniowej krwi, ale mimo wszystko prezentuje się imponująco. Czym jest zatem zganaszowanie? Zganaszowanie to tylko i wyłącznie ustawienie głowy. Niektórzy robią to niżej, niektórzy trochę wyżej, niektórzy bardziej, mniej poza pionem. Dla niektórych nieważne jest to, czy koń dokracza zadem, czy co tam, nie wiem, czy w ogóle go angażuje, czy plecy są wgięte, czy... Najważniejsza jest głowa, prawda? No więc pytacie mnie, czemu nie jeżdżę na zebranym koniu? Ponieważ zebranie, a zwłaszcza zebranie na koniu rekreacyjnym, nie jest czymś takim. I ja w sumie bardziej wolałam pozostawić konia w ruchu swobodnym, ale nie właśnie w zebraniu, czy tam co mi się wydawało, że po prostu będzie szedł aktywnie, ale nie w ustawieniu, niż robić mu krzywdę ganaszowaniem na siłę i robieniem czegoś nieumiejętnie, bez jakiejkolwiek wiedzy, bez pomysłu. I dlatego wiecie, ja mogę zrobić piłę koniowi w pysku, mogę ograniczyć mu ruchy i żeby on wyglądał na pierwszy rzut oka pięknie, nawet to tutaj gdzieś zaprezentuję. Można to robić, ale po co? Efekt jest naprawdę straszny.
W późniejszych latach może się to odbić na zdrowiu konia, na jego psychice. Koń jest wtedy ograniczony, odczuwa ciągły dyskomfort, bo jedzie na zapadniętych plecach, jest cały usztywniony. I wiecie, rozumiem to, że właśnie znikąd się to u niektórych ludzi nie bierze, właśnie to przeświadczenie, że koń zganaszowany to jest koń zebrany. I jeśli te osoby faktycznie są takie do porozmawiania, że wytłumaczysz im i faktycznie wezmą to do siebie, to jest okej. Główną winę widzę w trenerach, instruktorach, którzy uczą takich bzdur. Opowiem Wam właśnie z autopsji historię pewną. Jeździłam w innej stajni niż Iskra, bo tam stacjonowała Domena. Jeśli ktoś pamięta albo nie, to ja z Jurką na Domenie jeździłyśmy jakiś rok, 2 albo 3 lata temu, już nawet nie pamiętam. No i w zimę właśnie odbywało się to tak, że były jazdy na hali. No i czasem miałam z grupami rekreacyjno-sportowymi czy coś takiego, że ja jeździłam tam sobie z boku, a oni po prostu mieli swój trening. I zobaczyłam taki obrazek, że dziewczyna jechała sobie na koniu, który no był usztywniony, ale jakoś za bardzo w niego nie ingerowała, nie robiła mu nic, dawała mu łydkę, tylko skręcała go i tego typu rzeczy. Prowadziła go normalnie, no tak jak się zazwyczaj konie rekreacyjne prowadzi. Po czym usłyszała od swojej instruktorki komendę: no pozbieraj ją trochę! Wiecie, co dziewczyna zrobiła? Ręce pociągnęła aż do ud, centralnie do ud, że ten koń nawet nie miał możliwości wyjść głową gdziekolwiek, bo ona na siłę trzymała do tych ud te ręce, trzymała po prostu ręce z wodzami na udach i ten koń szedł faktycznie z tą głową tak ustawioną ładnie, ale to było tragiczne, bo no nie miał szans się nawet poruszyć. Dlaczego? Tak to niestety w większości przypadków wygląda, że to nie jest wina tych ludzi, tylko osób, które ich tego nauczyły i mówią, że to jest świetne, super, to jest zebrany koń. I naprawdę mnie to przeraża, że konie tak dużo znoszą tylko dlatego, że ktoś idzie na łatwiznę, chce zrobić coś szybko, bo wątpię, że ci ludzie nie wiedzą, jak powinien wyglądać zebrany koń. Po prostu po, nie wiem, kilkunastu, kilkudziesięciu latach jazdy już powinno się takie rzeczy wiedzieć, chociażby z oglądania zawodów ujeżdżeniowych. Ale przecież oni mają swoje łatwiejsze metody, prawda? Albo może nie wiedzą, w sumie nie wiem, naprawdę nie wiem, co nimi kieruje, trudno mi jest to wyjaśnić. Cieszę się, że ja jeżdżę w takiej szkole jazdy, która mnie nauczyła tego, że koń zebrany to nie jest koń zganaszowany na siłę. Pewnie ten film wzbudzi kontrowersje, nie spodoba się niektórym osobom i jestem tego pewna. Tworzę go głównie dla tej garstki osób, która no faktycznie chce czerpać wiedzę. No i wreszcie, jak kolejny raz ktoś spyta mnie, czemu nie zbieram konia, to będę mogła go odsyłać do tego filmu. Motto tego filmiku to: Praca z końmi nie jest pracą na skróty, nie jest pracą łatwą, więc łatwymi sposobami niczego nie osiągniecie. Pooglądajcie sobie filmy, jest pełno filmów na YouTubie z przejazdów ujeżdżeniowych najlepszych koni ujeżdżeniowych, najlepszych jeźdźców ujeżdżeniowych. Popatrzcie sobie, jak ten koń się porusza, jak to wygląda i porównajcie sobie właśnie z końmi tylko zganaszowanymi, z przyciągniętą głową do klaty. To wtedy <laughs> będziecie wiedzieć. Oczywiście, jak zawsze, zapraszam na dół do komentarzy, do dyskusji. Jeśli się ze mną zgadzacie lub nie zgadzacie, napiszcie. Ja postaram się z Wami podyskutować, jeśli komentarz będzie do tego skłaniał. <laughs> No i chyba z mojej strony to by było na tyle. Zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama i do zobaczenia.